Dzień dobry, w poniedziałek szóstego kwietnia w aktualnościach wita Państwa Krzysztof Janczurewicz. Dziś aktualności zdominowane są wiadomościami związanymi z pandemią koronawirusa i to jest dziś chyba najważniejsze. Działania podejmują samorządowcy. Starosta Krzysztof Lis zwołał pilne spotkanie z szefami służb w związku z przypadkiem zakażenia mieszkańca Szczecinka koronawirusem. Uczestniczyli w niej wszyscy biorący udział bezpośrednio w zwalczaniu zagrożenia.
Pierwszego kwietnia decyzją starosty szczecineckiego Krzysztofa Lisa Powiatowy Urząd Pracy w Szczecinku uruchomił czterysta tysięcy złotych w ramach Funduszu Pracy z przeznaczeniem na pożyczki dla mikroprzedsiębiorstw, które ucierpiały na skutek epidemii koronawirusa. A już następnego dnia, a więc drugiego kwietnia, wpłynęło do urzędu ponad sto wniosków. A więc ta pula automatycznie została wyczerpana, dlatego też starosta natychmiast zaapelował do minister rodziny, pracy i polityki społecznej z prośbą o wyasygnowanie dodatkowych dwóch milionów złotych na ten rodzaj wsparcia. Tutaj warto przypomnieć, że maksymalna kwota pożyczki wynosi pięć tysięcy złotych, czas spłaty dwanaście miesięcy z możliwością umorzenia po trzech miesiącach, jeżeli przedsiębiorca utrzyma zatrudnienie. Zasady dotyczące ubiegania się o wyżej wymienione wsparcie oraz druk wniosku i umowy dostępne są na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy w Szczecinku. Ponadto zaraz po świętach wielkanocnych na wsparcie prawdopodobnie będą mogły liczyć również małe i średnie przedsiębiorstwa w postaci dofinansowania kosztów pracowniczych. Pomoc otrzymają również samozatrudnieni. Trzeci rodzaj pomocy będzie dedykowany użytkownikom wieczystym terenów. W ich przypadku przesunięty zostanie termin wniesienia opłaty. Będzie ją można uiścić do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Zachęcamy Państwa do śledzenia na bieżąco stron internetowych zarówno Powiatowego Urzędu Pracy w Szczecinku, jak i Powiatu Szczecineckiego.
Od kilku tygodni trwa zdalne nauczanie. W szkołach podległych starostwu zdalna nauka przebiega bez większych zakłóceń.
Ja myślę, że ten pierwszy okres czasu, który jakby zakładał, że mamy zamknięte szkoły i taką na okres dwóch tygodni, on był inny od tego okresu, w którym Ministerstwo Edukacji Narodowej ogłosiło, że przedłuża ten okres do świąt, to po pierwsze, ale jakby wpisuje już w normalne zajęcia to, co jest związane ze zdalnym nauczaniem i dzisiaj każda nasza szkoła już w tym funkcjonuje. Ja w dniu dzisiejszym również odbyłem drugie czy nawet trzecie taką wideokonferencję z dyrektorami szkół. Co tydzień takie, takie jakby analizy robimy, w której po pierwsze informujemy, na moi dyrektorzy informują, jak to wygląda u ich w szkole, u nich w szkole, jakie są obwarowania dotyczące tego, co jest związane z faktycznie z funkcjonowaniem zdalnego nauczania. Czy w tym zakresie docieramy do wszystkich uczniów, czy są tylko te zadania zdalne poprzez przesyłanie maili, czy też robimy wideo spotkania z uczniami. Jak na to reagują rodzice, dlatego że też jest wiele uwag rodziców, przynajmniej docierają do nas, a to, że uczniowie są przeciążeni, a to, że duży ciężar jest na uczniach. To wszystko monitorujemy. Dzisiaj właśnie mieliśmy taką też takie spotkanie prawie dwugodzinne, gdzie również do dyspozycji dyrektorów szkół był radca prawny Starostwa Powiatowego, ponieważ odpowiadał na, za sprawy dotyczące na przykład jak traktować godziny ponadwymiarowe w zakresie tych etatów, które mają nauczyciele, jak rozliczać chociażby te godziny, czy wysyłanie maili, zadań bez wideo, takich konferencji, wideo zajęć może tutaj w, w jakimś arkuszu organizacyjnym mieć miejsce. Czy godzina powinna być czterdziestopięciominutowa, czy taka jak normalnie na zajęciach, czy też inna. Więc to są pytania, na które każda z naszych szkół jakby analizuje, odpowiada. Ogólnie rzecz biorąc, gdybym miał dzisiaj podsumować nasze spotkanie, to myślę, że w większości szkół, we wszystkich naszych szkołach nie ma problemu z tym, żeby uczniowie uczestniczyli w tych zdalnych zajęciach. To, to jest istotna i bardzo ważna informacja. Po drugie, e, najgorzej chyba jest gdzieś, gdzie tych uczniów jest tylko i wyłącznie sześćdziesiąt pięć procent, to zespół szkół technicznych, ale docieramy do nich e, chociażby w inny sposób, jeżeli chodzi o nawet telefoniczne czy mailowe zadania. Część z uczniów nie ma albo dostępu do internetu, to wtedy to jest połączenie telefoniczne, albo w ogóle no, no nie ma komputerów. Z takim sytuacją się też zderzamy, ale to jest nieduża, nieduża ilość dzisiaj, jeżeli chodzi o te łącza. Nie ma też skarg jakichś, jeżeli chodzi o rodziców, że te osoby są przeciążone, jakieś indywidualne sytuacje, jeżeli są, to bezpośrednio dyrektor szkoły reaguje. Jeżeli Państwo macie takie sytuacje, bardzo proszę zgłaszać do każdego z dyrektorów. Tak się umówiliśmy, że te sygnały będą przy, przy, przyjmowane i będziemy je omawiać i reagować, jak ewentualnie tutaj postępować, więc dzisiejsze funkcjonowanie szkół po, ponadpowiatowych, tych powiatowych, średnich jest w mojej ocenie bardzo dobre i chcemy jakby wymieniać się tutaj informacjami, przy-, przyjmować sygnały, aby jeszcze było lepsze. Uczniowie pracują na tych programach, które są dostępne. Wydaje się, że to bezpieczeństwo jest zachowane. Pan pytał o matury. Nie wiemy, tak? No matury są pewnym znakiem zapytania. Tak jak dzisiaj są proponowane próbne egzaminy klas ósmych, ale też są sygnały, a może jednak nie próbne egzaminy, czy tam później egzaminy klas ósmych, a na przykład konkurs świadectw, więc kwestia matur jeszcze nie do końca jest jakby wiadoma. Nasi dyrektorzy szkół przygotowali to wszystko, co jest związane z właściwym zgłoszeniem określonych uczniów do, do spraw matur, natomiast czekamy na to, w jaki sposób Ministerstwo Edukacji czy okręgowe komisje egzaminacyjne będą podchodziły do tego, co jest związane z maturami.
No i wszyscy musimy zdawać sobie sprawę, że jest to sytuacja nowa, występująca po raz pierwszy. Wszyscy się powoli tego uczą, prawda? I, i nawet jeżeli coś nie idzie e, tak, jak powinno, to z biegiem czasu pewnie będzie to dopracowanie i wszystko będzie dobrze.
No tak, to jest też pewien, wie pan, pewien taki sprawdzian, bo mówimy tak, mamy komputery, mamy łącza sztywne, mamy wszystko i teraz wszystko mówimy, mamy, mamy, ale dzisiaj sprawdzamy w praktyce, czy my z tego po pierwsze potrafimy właściwie korzystać, czy te łącza są właściwe i możemy ten przekaz wideokonferencji robić. Ja to sam sprawdzam w zasadzie codziennie. Może to i też właściwe, że, że w zasadzie potrafimy jakby dzisiaj się zmobilizować do tego, żeby z tych narzędzi skorzystać i korzystamy, ale też część jest sytuacji takich, gdzie, gdzie ktoś nie ma dostępu do internetu albo nie ma dostępu do komputera. Są rodziny, które mają czwórkę, piątkę i więcej dzieci. W tej chwili Ministerstwo Edukacji rozpisało konkurs, nabór wniosków na, na, na zakup komputera do zdalnego nauczania. Ja przed chwilą też miałem spotkanie i z tymi, z dyrektorami, nasz wydział tutaj pracuje. Od jutra można składać wnioski do Ministerstwa Edukacji na zakup takich komputerów. Z tego, co tutaj już wstępnie żeśmy założyli, samorząd powiatowy może otrzymać do stu tysięcy dofinansowania. Myśmy dzisiaj sobie określili, tak, czy chcemy kupić tablety, laptopy czy komputery. Mówimy laptopy, dlatego że one są bardziej mobilne, to po pierwsze. Określiliśmy sobie, że to będą table, komputery, których wartość będzie tam do dwóch i pół tysiąca złotych, bo nie ma co tu kupować jakichś kosmicznych wyposażeń. No i oczywiście też do godziny czternastej dzisiaj dyrektorzy szkół mają mi złożyć informacje, jakie są potrzeby związane z braku dostępnością dzieci i młodzieży do sprzętu, zakładając, że, że muszą jakby to weryfikować, jeżeli chodzi o kwestię no, jakichś możliwości finansowych poszczególnej rodziny i czy w rodzinie jest dwójka, trójka, piątka, czy więcej dzieci. Takie informacje do czternastej przyjmujemy, będziemy budować wniosek, składamy, złożymy wniosek do Ministerstwa Edukacji. Załóżmy, jeżeli dostaniemy trzydzieści pieniądze na trzydzieści czy czterdzieści komputerów, to wtedy dopiero będziemy weryfikować, czy z tych potrzeb, które zostały zgłoszone, jakie mamy możliwości, wtedy do kogo dedykujemy to wsparcie finansowe, więc myślę, że w najbliższym czasie taka, takie działanie też będzie. Jeżeli młodzież dostanie taki komputer, to będzie miało to użyczony na czas zdalnej nauki, więc o tym też, o tym też myślimy. To są sytuacje, które są nadzwyczajne i też chcielibyśmy przynajmniej w jakimś tam dostatecznym stopniu udostępnić możliwość zdalnego nauczania tych dzieci, które dzisiaj takiej możliwości nie mają.
Kwarantanna i zawieszenie działalności wielu firm powoduje określone straty w gospodarce. Likwidowane są miejsca pracy, małe rodzinne firmy mogą przestać istnieć. Dzierżawcy lokali w zasobach komunalnych mogą ubiegać się o zniżkę lub zamrożenie czynszu. Z pomocą pospieszyło też starostwo, w imieniu którego działa Powiatowy Urząd Pracy.
Zaraz potem, jak w naszym powiecie odnotowano pierwszy przypadek zakażenia, starosta Krzysztof Lis zwołał pilną naradę. Uczestniczyli w niej wicestarosta Robert Fabisiak, inspektor do spraw zarządzania kryzysowego, spraw obronnych i obrony cywilnej Starostwa Powiatowego w Szczecinku Sebastian Korecki, a także szefowie poszczególnych służb, a więc komendant powiatowy policji Andrzej Dziemianko, pełniący obowiązki komendanta powiatowego e, e, pan Adam Wójtowicz oraz państwowy powiatowy inspektor sanitarny Wiesław Kulik. Osoba, u której potwierdzono obecność COVID dziewiętnaście, to sześćdziesięcioletni mężczyzna, który wrócił z zagranicy i, i obecnie e, przebywa na oddziale zakaźnym koszalińskiego szpitala. Członkowie jego rodziny, a także osoby z kontaktu zostały podane kwarantannie. Tutaj, jak zapewnił dyrektor szczecineckiego sanepidu, to osoby bardzo odpowiedzialne i świadome zagrożenia. Żadne z nich nie opuszczało i nie opuszcza miejsca swojego zamieszkania. Wszystkie niezbędne procedury zostały natychmiast wprowadzone, a samo ryzyko rozprzestrzenienia się wirusa ograniczone do minimum. Ponadto policjanci i strażnicy miejscy zintensyfikowali czynności patrolowe na terenie powiatu i samego Szczecinka, co myślę nasi mieszkańcy zdążyli zauważyć. Szczecinecka Straż Miejska przeszła pod dowództwo Powiatowej Komendy Policji. Mundurowi wciąż sukcesywnie sprawdzają, czy osoby objęte kwarantanną przebywają w domach. Już niebawem pomoże im siedmiu żołnierzy z czternastej Zachodniopomorskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Samorząd powiatowy zaopatrzy szpital, służby, schronisko młodzieżowe wyznaczone jako miejsce kwarantanny oraz inne jednostki niezbędne, niezbędne środki ochrony osobistej. Na ten cel zostały już uruchomione kolejne środki z rezerwy przeznaczonej na zarządzanie kryzysowe. Powiat szczecinecki zakupił tysiąc dwieście litrów niezbędnego płynu do dezynfekcji, który w najbliższych dniach trafi do jednostek, które potrzebują go najbardziej. Zespół Szkół Technicznych w dalszym ciągu produkuje przyłbice ochronne dwadzieścia cztery godziny na dobę. Warto jeszcze powiedzieć o jednej niewątpliwie istotnej dla mieszkańców naszego powiatu sprawie, a mianowicie w tych dniach wojewoda zachodniopomorski wdrożył nowe procedury związane z kwarantanną. Do tej pory w naszym województwie funkcjonowało jedenaście miejsc przeznaczonych do odbywania kwarantanny zbiorowej. Od trzeciego kwietnia lista ta poszerzyła się jeszcze o miasto Koszalin, a dla osób muszących przebywać w dwutygodniowym odosobnieniu wprowadzono tak zwaną rejonizację. W przypadku mieszkańców powiatu szczecineckiego oznacza to, że osoby, które nie mogą spędzić kwarantanny w miejscu swojego zamieszkania, zostaną oddelegowane do Koszalina. Kwarantanna zbiorowa na terenie Koszalina obejmuje miasto Koszalin, powiat koszaliński, powiat słowieński, powiat białogardzki i, tak jak wspomniałem, nasz powiat, a więc powiat szczecinecki. W przypadku, gdy osoba poddana kwarantannie nie jest w stanie sama dotrzeć do wskazanego przez wojewodę miejsca odosobnienia, każdy z samorządów powiatowych zobligowany jest do pomocy w zorganizowaniu bezpiecznego e, transportu. Wszystkie ważne, szczegółowe informacje na ten temat oraz niezbędne numery telefonu odnajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej, do czego serdecznie zachęcam.
Dzień dobry, serdecznie ponownie Państwa witam. Poniedziałek, jesteśmy po weekendzie. Po weekendzie, w którym nie stwierdzono żadnych nowych przypadków związanych z koronawirusem, czyli Szczecinek do tej pory odnotował jeden taki przypadek. Osoba jest już w szpitalu, pozostała rodzina w kwarantannie. Jeżeli chodzi w ogóle o osoby przebywające na kwarantannie, to musimy pamiętać i być świadomi tego, że zmieniły się przepisy i dzisiaj nie tylko osoby na przykład powracające z zagranicy pozostają na kwarantannie, ale także całe, całe rodziny. Dzisiaj na terenie powiatu tych osób jest ponad czterysta. Niemniej jednak uważamy, że to jest w granicach takich średnich krajowych, biorąc pod uwagę to, że nasz powiat ma osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców, to ta liczba nie jest przytłaczająca. Niemniej jednak na pewno policji, przed policją dużo, dużo pracy, żeby skontrolować te wszystkie osoby na kwarantannie. Zresztą jeżeli chodzi o nasze postępowanie, w związku z tym, że jesteśmy w przeddzień świąt Wielkiej Nocy, wiemy, że pogoda ulega poprawie, ilość osób, które powraca na święta, ilość osób, która będzie chciała skorzystać ze wspólnych spotkań na powietrzu wzrasta, stąd też nasze jakby zapobiegawcze i konsultacje, które, które postanowiliśmy dokonać. Korzystając ze swoich uprawnień, zwołałem na dzisiaj Miejski Zespół Zarządzania Kryzysowego. To jest właśnie w kompetencji każdego burmistrza, czy to jest Szczecinek, czy to jest Borne Sulinowo, czy to Grzmiąca. Tam właśnie burmistrzowie mają taką do tego, mają taki mandat, żeby zwołać takie sztaby. Ustawa bardzo precyzyjnie mówi, co do osób, co należy wykonać, jakie działania podjąć. Do takiego spotkania doszło tutaj w Szczecineckim Ratuszu. Rozmawialiśmy zarówno z komendantem Powiatowej Policji w Szczecinku, komendantem Straży Pożarnej, dyrektorem Powiatowej Stacji Sanepidu. Rozmawialiśmy z komendantem Straży Miejskiej. To są osoby, które według mnie są najbardziej dzisiaj potrzebne w tym, żeby zabezpieczyć organizację i funkcjonowanie naszego miasta, tak żeby ograniczyć przypadki zachorowalności na koronawirusa. Zostały poczynione ustalenia, komendant zwracał się i ja też Państwa bardzo proszę, żeby ogrodów działkowych nie traktować jako miejsca enklawy, które jest wolne od obostrzeń. Oczywiście przepisy jednoznacznie mówią, że, że, że one nie są wyłączone z, tak jak chociażby parki miejskie czy, czy, czy Miejsca, miejsca spotkań otwartych. Natomiast zwracam się do Państwa z prośbą, żeby zachować tutaj się odpowiedzialnie, nie robić grillów, nie, nie doprowadzać do dużych spotkań. Na tym spotkaniu także to, co jest najważniejsze, udało nam się, e, znaczy zobowiązałem wszystkich komendantów do tego, żeby wyspecyfikowali, co im jest potrzebne, ile jest potrzebnych ich sztukach rękawic, przyłbic, masek, strojów ochronnych. Jesteśmy w stanie jako miasto wyjść naprzeciw, pomóc i zabezpieczyć tych, którzy są na pierwszej linii, na pierwszej linii tutaj interwencji i na pierwszej linii poprawy bezpieczeństwa w naszym mieście. Apeluję do wszystkich o rozwagę.
Do istniejącego pakietu zakazów, który obejmuje między innymi konieczność zachowania dwumetrowych odstępów podczas przemieszczania się po ulicach, zakazu wstępu do parków, siłowni pod chmurką i na place zabaw, doszedł kolejny zakaz wstępu do lasu. Zakaz obowiązuje na razie do jedenastego kwietnia. Zamknięte pozostają też parki narodowe.
Zakaz wstępu do lasu został wprowadzony przede wszystkim na podstawie ustawy z dnia drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to ustawa, która mówi o przeciwdziałaniu COVID dziewiętnaście i która nakłada na organizacje takie właśnie jak Lasy Państwowe obowiązek natychmiastowego wykonania decyzji administracyjnej związanej ze zwalczaniem epidemii. I to jest dla nas podstawa, dlatego wprowadzono zakaz wstępu do lasu. Teraz ten zakaz wstępu do, do lasu dotyczy przede wszystkim osób postronnych. Można tak powiedzieć w skrócie, osoby postronne i niepostronne. I teraz osoby postronne są to wszystkie osoby, tak krótko rzecz ujmując, wszystkie osoby, które odwiedzają las, zazwyczaj odwiedzają las rekreacyjnie, turystycznie, sportowo, czy też po prostu spacerują w lesie. Czyli są to osoby, które w tym momencie nie muszą, niekoniecznie przebywają w lesie, prawda? Niekoniecznie dla na przykład działań gospodarczych, dla wykonywania jakiejś pracy związanej z lasem. I te osoby mają zakaz. Ten zakaz został wprowadzony przede wszystkim ze względu na bezpieczeństwo związane z pandemią, ale też po obserwacji, bo na początku, zanim zakaz został wprowadzony, oczywiście jako las obserwowaliśmy sytuację, jak ona się rozwija i zwłaszcza przy tych większych ośrodkach miejskich mieliśmy do czynienia z sytuacją taką, że pojawiały się skupiska ludzi. Ludzie się zjeżdżali na parkingi leśne, robili pikniki. Właściwie można było powiedzieć, że no tam się skoncentrował cały ruch, więc jak i ruch, i skupiska to niebezpieczeństwo. No i stąd właśnie ta, ten zakaz wstępu do lasu. Przypomnę tylko i zaznaczę, że mamy w tym momencie też bardzo duże, duże zagrożenie, przeciw, zagrożenie pożarowe. W związku z tym nawet postawiłbym taką tezę, że gdyby nie zakaz wstępu do lasu, w tym momencie z, z tych względów pandemii, to, to mielibyśmy pewnie w wielu miejscach zakaz wstępu do lasu z powodu zagrożenia pożarowego.
Mówimy o osobach pos, postronnych, ale niepostronnych również, czyli niektóre osoby mogą przebywać w lesie.
Tak, są osoby, które mogą przebywać w lesie, więc to są osoby niepostronne, czyli znowu, tak ogólnie rzecz biorąc, są to wszystkie osoby, które wykonują działania, pracę w lesie wynikające z, z podstawy prawnej, jaką jest umowa na przykład o pracę. I teraz dotyczy to zarówno samych pracowników, którzy pracują w gospodarce leśnej, jak i tych, którzy współpracują z lasami w jakikolwiek sposób. Na przykład chociażby osoby, które, które pozyskują materiały no, telewizyjne, prawda? I mogą, mogą udać się do, jeśli mają taką umowę z lasami, że dla lasów wykonują jakieś działania z tego wynikające, z tej umowy wynikające, to mogą udać się do lasu i, i przeprowadzić takie działania. Natomiast no, jeśli chodzi też o osoby prywatne, mamy też taką grupę ludzi, która, która pozyskuje samodzielnie drewno, prawda, i mają na to zgodę. To te osoby też mogą udać się do lasu, bo wykonują tam pracę. Natomiast jeśli chodzi o osoby na przykład takie, które mieszkają w miejscowościach mniejszych, do których trzeba udać się przejeżdżając przez las, to te osoby również mogą się udać do tych miejscowości, do tych swoich miejsc zamieszkania po drodze leśnej, ale która jest udostępniona do ruchu publicznego. Tutaj również nie ma zakazu.
Mhm. A co z myśliwymi? Myśliwi, można powiedzieć, cały czas, co jakiś czas pojawiają się w lesie.
Tak, tak, tak. Pojawiają się w lesie, natomiast tutaj też są obostrzenia, bo w tym momencie można było powiedzieć, że też jeśli chodzi o działania myśliwych, to, to oni mają ograniczony, ten bardzo ograniczone wejście do lasu. Właściwie ten zakaz ich też obejmuje w tym sensie, że, że nie obejmuje ich tylko wtedy, kiedy wykonują działania wynikające z, no, z ustawy łowieckiej. I tutaj jeśli chodzi na przykład o to działanie myśliwych takie konkretne już, na, to mogą prowadzić poza obszarem zamkniętym, czyli wyłącznie w celu szacowania na przykład szkód łowieckich, zabezpieczania pól rolników przed szkodami, dokonywania napraw, które są niezbędne w tym czasie, albo na przykład chodzi o obowiązki związane z zapobieganiem rozprzestrzeniania się, rozprzestrzenianiu się A S F, czyli mamy ten, ten afrykański pomór świń, on cały, on cały czas jest aktualnym tematem, chociaż z wiadomych względów przeszedł teraz na drugi plan. Czyli myśliwi mogą wykonywać obowiązki, one też są dosyć mocno ograniczone, ale myślę, że tutaj o szczegóły należałoby dopytać w Polskim Związku Łowieckim.
Jeszcze spytam o osoby, które mają działki rekreacyjne. Mówił pan o osobach, które mieszkają w miejscowościach leśnych, ale osoby, które mają działki rekreacyjne, bo tak się również zdarza w lasach albo w ich pobliżu. Czy one mogą się przemieszczać w lasach?
No tak, tak. Tutaj, tutaj podobna zasada. Wiadomo, że, że no, wszystkiemu towarzyszy zdrowy rozsądek. Przecież nie będziemy teraz udawać, że po prostu jedziemy gdzieś na naszą działkę, czy na jakiś nasz obiekt, obiekt, czy na jakiś domek, prawda, gdzie nie jesteśmy właścicielem. Więc jeśli jesteśmy właścicielem jakiejś działki, jakiegoś domku i chcemy udać się tam na, na jakiś spacer, czy na odpoczynek, czy chcemy po prostu dojechać w jakiejś ważnej sprawie, bo nie wiem, na przykład rozpoczynamy jakiś remont albo musimy coś dokończyć, sprawdzić po prostu chociażby naszą działkę czy domek, jak to tam wygląda, więc też poruszamy się drogą, która jest udostępniona, udostępniona do ruchu, chociaż jest na terenie leśnym. To wtedy ten zakaz tutaj nas nie, nie dotyczy.
Mhm. A kto egzekwuje ten zakaz? Chodzi chyba o Straż Leśną, tak?
Tak, chodzi o Straż Leśną. Na szczęście jest tak, że Straż Leśna rozumie sytuację w takim właśnie kontekście, że oczywiście prawo należy egzekwować, ale z drugiej strony no tutaj bardziej chodzi o odpowiedzialność. Przecież nie chodzi o to, żeby, żeby, żeby karać kogokolwiek, tylko chodzi o to, abyśmy byli odpowiedzialni za siebie, odpowiedzialni za naszych bliskich i odpowiedzialni za całą sytuację w naszym kraju. To podobnie porównałbym to do takiej sytuacji, w której gdybyśmy założyli, że wszyscy jesteśmy tak stuprocentowo odpowiedzialni za nasze bezpieczeństwo i za bezpieczeństwo innych, na przykład poruszając się pojazdami w komunikacji miejskiej, prawda, czy prywatnymi samochodami, no to wtedy, gdyby tak było, to moglibyśmy z powodzeniem zdjąć wszystkie zasady ruchu drogowego, ale wiemy, że tak nie jest. Więc nie chodzi o to, żeby karać, ale chodzi o to, żeby być odpowiedzialnym i myślę, że jeśli zdarzy nam się, prawda, zapomnieć w tym momencie i przekroczymy jakiś przepis prawny, to też myślę, że możemy liczyć na, na zrozumienie Straży Leśnej, jeśli oczywiście nie robimy tego z premedytacją.
Wprowadzone obostrzenia również dotyczą wędkarzy. Nie można wędkować. Opinię taką wydał Departament Rybołówstwa Ministerstwa Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej, a dosłownie brzmi on tak. Należy stwierdzić, że uprawianie wędkarstwa na mocy obowiązujących przepisów jest aktualnie zabronione. Zakaz ten dotyczy zarówno grup, jak i pojedynczych osób i wynika nie tylko z troski o zdrowie i życie samych wędkarzy, ale również z troski o zdrowie i życie wszystkich mieszkańców Polski i jest związane z bardzo wysoką zaraźliwością wirusa wywołującego chorobę COVID dziewiętnaście. W związku z powyższym służby mundurowe wobec osób wyjeżdżających na ryby będą reagowały stanowczo, traktując takie wypady jako złamanie obowiązującego prawa. I to już wszystko w dzisiejszych aktualnościach. W dalszej części programu udamy się na wycieczkę z Mateuszem Zacharewiczem, a na zakończenie nadamy magazyn Vectra Media. Do zobaczenia.